Przepraszam. Nie uwierzycie, kto właśnie do mnie napisał.
Bardzo ciekawy jestem.
Byłam świadkiem sytuacji doboru jakby innej jakby reszty obsady i padło takie coś, no dobra, a ile ona ma zasięgów? Czy tam ile on ma zasięgów? Już nie pamiętam, o co chodziło. I rzeczywiście sobie myślałam, o kurde, w jakim świecie ja żyję.
Bardzo cię zabolało, że o twoich zaręczynach babcia się dowiedziała z prasy, a nie od ciebie bezpośrednio, prawda?
Tak, i to było bardzo bolesne. Kobiety nadal mniej zarabiają niż mężczyźni, pomimo tego, że są na tych samych stanowiskach.
To, że z Antkiem nie pokazujecie wizerunku dzieci, absolutnie się nie zmieni.
A dlaczego miałoby się zmienić? <laughs> To jest do niczego nam niepotrzebne.
Jaka rola ci się marzy?
Zagranie w horrorze, wyobraź sobie.
No co ty?
<laughs>
Pojawiła się informacja prasowa, że będzie kolejna część Planety Singli.
A właśnie nie wiedziałam, czy o tym wiesz, nie wiedziałam, czy o tym mogę mówić. Tak.
Dzisiaj, a taka ekspozycja ciebie medialna, która się nazywa na przykład... O, no teraz jestem ciekawy, co powiesz. Udział w Tańcu z Gwiazdami. Rozumiem, że też to byłoby dla ciebie.
Słuchaj, wiesz co, ja kocham tańczyć. Ale mi zadałeś pytanie. <laughs> Jak ja mam z tego wybrnąć teraz?